Słuchajcie, dzisiaj w Ewangelii słyszymy takie słowa, które są bardzo niewygodne tak naprawdę, żeby za każdym razem tak naprawdę wybaczyć temu, kto przychodzi, nas przeprasza, mimo że nas skrzywdził. I najpierw jest o tym, że kiedy raz ktoś nas krzywdzi i czuje skruchę i przychodzi do nas, przeprasza, żebyśmy mu przebaczyli, no to okej, jeszcze jest akceptowalne, prawda? Ale jest też powiedziane, że kiedy siedem razy nas krzywdzi danego dnia, będzie dla nas nieprzyjemne i też przyjdzie nas przeprosić, że my też mamy mu wybaczyć. To siedem tak naprawdę znaczy zawsze, tak? I czy my jesteśmy na to gotowi? Z jednej strony dla mnie w tym właśnie objawia się niesamowite miłosierdzie Boga, bo Bóg właśnie taki jest. Bóg jak gdyby przychodzi do nas i otwiera ramiona za każdym razem, niezależnie ile my razy się odwrócimy. Ale z drugiej strony zobaczcie, co dalej te słowa mówią apostołowie. Daj nam wiary, przymnóż nam wiary. Oni doskonale wiedzą, że tak naprawdę nie da się tego zrobić. Nie da się tak żyć jak Chrystus, jeżeli nie ma się tej głębokiej wiary. Dlatego słuchajcie, no to jest tak bardzo ważne też, żeby pośród twojego życia duchowego, modlitw, bycia w kościele, bycia w rodzinie, przebaczania, żeby znalazł się ten też czas na to, że ty prosisz Ducha Świętego o tym, o to, żeby On ci przymnożył wiarę. I tak samo ja, jako osoba dorosła, też się o to modlę, że Duchu Święty, Boże, daj mi głęboką wiarę. Daj mi żyć głęboką wiarą po to, żeby moje decyzje były coraz bardziej podobne do Jezusa, tak? E, więc o to należy się modlić, o to warto się modlić bardzo. I Jezus potem jeszcze mówi o tym, że gdybyśmy mieli tak malutką wiarę jak ziarnko gorczycy, to mogłyby się dziać niesłychane cuda. Kilka fragmentów jest takich przecież w Ewangelii właśnie o tych, jakie jest Królestwo Boże. I słuchajcie, to jest też niesamowite, ponieważ z takiego jednego maleńkiego ziarenka wyrasta olbrzymie drzewo i stają się rzeczy niesamowite i niemożliwe. I tak samo u nas. Jeżeli my będziemy prosić o tą wiarę i będziemy ją rozwijać w sobie, to ta wiara naprawdę będzie czynić cuda. Czyli to, że ja kiedyś nigdy nie byłam w stanie wybaczyć, albo było dla mnie to bardzo trudne, albo byłam pamiętliwa, czyli bardzo długo pamiętałam, że ktoś mi coś tam złego zrobił, to to się zacznie zmieniać. Zaczniemy być ludźmi otwartego serca. I tego Wam bardzo życzę. Więc słuchajcie, dzisiaj wieczorna modlitwa. Spróbujcie poprosić Ducha Świętego o przymnożenie wiary. Niech to będzie taka wasza stała modlitwa. Niech Duch Święty po prostu zaczyna cały nas wypełniać i żebyśmy byli właśnie takimi naocznymi świadkami Chrystusa i dziećmi Boga.